Hej, witajcie, zapraszam na kolejny miesiąc w moim bullet journalu i dziś pokażę Wam, jak wyglądał u mnie luty oraz jak zamierzam ozdabiać marzec. Zacznijmy od przeglądu lutego. Tak wyglądała u mnie strona powitalna,
Realize there must be more
rozkładówka miesiąca, trackery
reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from him, said,
i tygodniówki. Ten miesiąc był dla mnie bardzo minimalistyczny, jeśli chodzi o ozdabianie. Raz na jakiś czas takiego właśnie miesiąca potrzebuję, ale kolejny będzie już bardziej ozdobny. A jeśli chodzi o ozdabianie marca, to tutaj wybrałam temat bardziej roślinny, jak na przykład sukulenty, oraz postawiłam na trochę bardziej żywe kolory, bardziej wiosenne, bo przyznam, że już z niecierpliwością wyczekuję tych cieplejszych dni. Na stronie powitalnej marca narysowałam wiszącą szklaną kulę z roślinami właśnie w środku. Do tego użyłam mojego ulubionego obecnie cienkopisu Sakura Pigma Micron, a cały obrazek pokolorowałam farbami akwarelowymi.
we'll never forget the past, but what counts is our brand new start. Even if it hurts me or I get scared, just come take this risk now. We'll be prepared. I run away. I run away. Reaching for the stars, traveling so far, like
W tym miesiącu wykorzystam też kilka arkuszy naklejek ze sklepu ogarnięte.pl. W rozkładówce miesiąca użyłam naklejek z kalendarzem oraz czarnymi kropkami z numerkami dni. Obok zostawiłam miejsce na wypisanie celi na ten miesiąc, a na końcu dorysowałam kilka roślinek.
I run away. Try to A place in this world. Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let
Kolejne dwie strony to u mnie standardowo tracker nawyków i nastroju. W tym miesiącu dodałam również tracker snu. Wykorzystałam tu też naklejki z napisami. Brakowało mi tu jednak słowa nawyki, dlatego zrobiłam go z powycinanych liter z innych słów, które i tak nie będą mi potrzebne. Następnie wokół tego kołowego trackeru nastroju narysowałam różne rośliny. A naklejka dziewczynki, którą przykleiłam na koniec, jest z AliExpress.
Dangerous, but it's so fun, Lord. Running, Lord, keep running. I'm running, Lord, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom.
I ostatnie dwie strony to tygodniówka. Tutaj również wykorzystałam naklejki, tym razem z dniami tygodnia. Obok porobiłam małe plamy farbą, na których później napiszę numerki dni. A żeby te strony troszeczkę bardziej ozdobić, to z boku narysowałam kolejne roślinki, a resztę prawej strony zostawiłam wolną. W razie czego, gdybym chciała coś tam narysować lub przykleić.
I tak wyglądają moje pierwsze strony na marzec. Dajcie znać, jak Wam się podobają. Czy tak jak ja poczuliście już ten maleńki powiew wiosny? Oczywiście zostawcie też łapkę w górę i subskrybujcie po więcej, jeśli jeszcze tego nie robicie. A ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa!
Paradise sound, you don't know, no, no, you.